Dzień dobry Państwu. Pewnie wszyscy słyszeliśmy, a niektórzy być może nawet doświadczyli czegoś, co nazywa się pułapką kredytową, czyli wpadnięcie w taki stan zadłużenia, który nie pozwala nam obsłużyć długu i tym samym wywołuje poważne naprężenia finansowe, stres, a czasami nawet pewne nieszczęścia. O tym, jak uniknąć wpadnięcia w pułapkę kredytową, czym jest kredyt i jak mądrze z niego korzystać, będę chciał Państwu opowiedzieć w tym odcinku, publikowanym pod wspólnym tytułem Ireneusz Jabłoński o pieniądzach, władzy i polityce. Zanim przejdziemy do sedna dzisiejszego spotkania, chciałem Państwu tradycyjnie podziękować za życzliwe przyjęcie poprzednich odcinków, komentarze pod nimi zamieszczone i prosić Państwa o kciuka do góry i subskrybowanie mojego kanału. Temat kredytów i, i kredytowania ożył wraz z ostatnim orzeczeniem T S U E na temat kredytów frankowych i tak zwanych frankowiczów. Orzeczeniu bardzo korzystnym dla dłużników i niekorzystnym dla banku. Dlaczego? Dlatego, że sentencja wyroku jest taka, iż frankowiczom należy się zwrot wpłaconych pieniędzy bez waloryzacji i opłat na rzecz banku, a zatem de facto ma to formę wypłacania wysokich odszkodowań. Oczywiście każdy z frankowiczów musi wystąpić indywidualnie do sądu albo zawrzeć właściwą ugodę bankową, ale wydaje się, że w kontekście orzeczenia, o którym mówiłem, będą to tylko czynności czysto formalne. A skąd się wziął problem kredytów frankowych i frankowiczów? Otóż stąd, że spora grupa osób, na ogół średnio i bardziej zamożnych, przyjmowała kredyty frankowe na zakup nieruchomości w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące ósmego, kiedy frank był relatywnie tani w stosunku do złotego, wynosił dwa złote z groszami, dwa dwadzieścia, a po kilku latach, po tak zwanym kryzysie bankowym roku dwa tysiące ósmego, wartość franka, tak jak i wszystkich innych walut, ale przede wszystkim franka, urosła w stosunku do złotego do czterech i ponad czterech złotych. Zatem wolumen kredytu, kapitał kredytu niemal się podwoił.
Ale żeby zrozumieć ten fenomen i konsekwencje jego, musimy wrócić do definicji. Czym jest kredyt i czym tak naprawdę kredyt różni się od pożyczki? Ponieważ jedno i drugie jest instrumentem finansowym, ale dość, o dość istotnych różnicach i cechach. Otóż kredyt jest takim instrumentem, który może być udzielony tylko przez bank, musi być odpłatny, czyli zawierać komponent marży i odsetek. Wreszcie musi być zaciągnięty na określony cel i właściwie zabezpieczony. Do udzielania kredytów monopol mają banki, które są instytucjami zaufania publicznego. I wreszcie kredyt musi być potwierdzony umową pisemną. Natomiast pożyczka jest prostszą i lżejszą, byśmy powiedzieli, formą długu, instrumentu finansowego. Pożyczkę może udzielić każdy każdemu na mocy prawa cywilnego i pożyczka nie wymaga ani celu, ani potwierdzenia, może być nawet nieodpłatna. Co prawda urzędy skarbowe, jak to w państwie opresyjnym, interpretują brak oprocentowania pożyczek jako zyski nienależne, ale to powiedzmy jest pewien niuans nie dotyczący głównej treści wykładu. Popatrzmy na kredyt w trzech jego obszarach, celach, funkcjach. Skoncentrujemy się na kredycie konsumenckim, czyli tym, który zaciągają osoby fizyczne, na kredycie gospodarczym, który zaciągają przedsiębiorstwa i wreszcie na kredycie obsługującym dług państwa i samorządów, czyli zaciąganym przez instytucje publiczne. Kredyt konsumencki na ogół zaciągamy na mieszkania, samochody, jakieś dobra trwałe, wysokiej wartości, po to, aby móc z nich korzystać. Zatem w tym wymiarze kredyt jest niczym innym jak formą przyspieszenia konsumpcji, prawa do korzystania z dóbr, na które nas dzisiaj nie stać. Bo gdyby było nas na nie stać, nie musielibyśmy zaciągać kredytu. Zatem kredyt jako osoby fizyczne, jako tak zwani konsumenci, zaciągamy wtedy, kiedy chcemy poprawić sobie standard życia. Szybciej niż by wynikało to z przyrostu naszych oszczędności, korzystać z tych dóbr, które uważamy za wartościowe, cenne, poprawiające nam komfort życia. Ale jak to w życiu dorosłym i w ekonomii poważnej, nie ma nic za darmo. Za kredyt temu, który go nam udziela, czyli bankom, musimy zapłacić w formie odsetek, prowizji, czasami opłat dodatkowych, na przykład obowiązkowych ubezpieczeń.
Co jest istotą kredytu? O czym często się zapomina? Że po pierwsze powinniśmy pamiętać, że kredyt składa się zarówno z kapitału, czyli tego, co pożycza nam bank, jak i odsetek. Przy kredytach długoterminowych, na przykład na zakup mieszkania lub nieruchomości, wynoszących dwadzieścia i więcej lat, w pierwszym okresie wartość odsetek jest zbliżona do wartości kapitału. Z czasem oczywiście wartość odsetek będzie malała. Po drugie, pamiętajmy, że zaciągamy poważne zobowiązanie w przypadku kredytów mieszkaniowych na kilkadziesiąt lat, czyli w jakimś sensie przywiązujemy się sami z własnej woli i na podstawie własnej decyzji do ziemi jak chłop pańszczyźniany. Oczywiście w cudzysłowie. Dlatego pamiętając o tym, warto zastanowić się, czy z chwilą rozpoczynania aktywności zawodowej, czy nawet założenia rodziny, należy zaciągać tak długookresowe zobowiązanie. Czy nie należałoby, tak jak to ma miejsce w bardziej dojrzałych ekonomicznie i cywilizacyjnie krajach, pierwsze pięć, może nawet dziesięć lat aktywności zawodowej prowadzić w wynajętym mieszkaniu czy też domku, jeżeli nas na to stać, a dopiero po ustabilizowaniu tej pozycji zawodowej, zarówno pod względem miejsca wykonywania pracy, jak i otrzymywanych dochodów w postaci pensji lub innych form wynagradzania, myśleć o długookresowym kredycie. Kredyt w warunkach polskich na mieszkanie, czy w ogóle zakup mieszkania, ma jeszcze jeden ciekawy fenomen, nieodnotowywany dość powszechnie w innych, bogatszych państwach, mianowicie jest swego rodzaju formą oszczędzania. Oszczędzania w ten sposób, że spłacając kredyt i płacąc go do końca, zyskujemy pełne prawa do nieruchomości, które są de facto naszym życiowym kapitałem, który możemy przekazać naszym dzieciom lub wnukom, ewentualnie spieniężyć, poprawiając sobie standard życia na emeryturze w tak zwanej hipotece odwróconej, czyli wtedy, kiedy nabywca naszego mieszkania, może być to bank lub inna instytucja finansowa, wypłaca nam określone pieniądze pod zastaw tej nieruchomości, ewentualnie z przejęciem nieruchomości. Ale tak czy inaczej, kredyt zaciągany na dobra, które w danym momencie nas nie stać, powinien być poprzedzony bardzo, bardzo poważną analizą i refleksją na temat tego, czy będziemy w stanie go obsłużyć. Po to, żeby uniknąć tych wszystkich nieszczęść, o których donoszą nam telewizja, radio i prasa. Taka sytuacja, jaka miała miejsce w przypadku frankowiczów, gdzie na podstawie dość wątpliwego zresztą prawnie werdyktu T S U E darowany jest niejako ten dług, może się po raz kolejny nie powtórzyć.
Drugim kredytem najczęściej branym jest kredyt gospodarczy, zaciągany przez małe i średnie przedsiębiorstwa. Na nich się skoncentruję, ponieważ duże korporacje są w innym obiegu, mają inną wiarygodność, inne prawa, inną cenę pieniądza. Natomiast to, co zaciągają przedsiębiorcy, ma na ogół dwa wymiary. Jeden to zwiększający, czyli tak zwany kredyt inwestycyjny, zwiększający sprawność i zakres, skalę prowadzonej działalności gospodarczej, czasami jej jakość, czy jakość produktów wytwarzanych w czasie prowadzonej działalności gospodarczej. I drugi tak zwany kredyt obrotowy, czyli poprawiający płynność rozliczeń naszego przedsiębiorstwa. Kredyt obrotowy, czyli ten czasami nazywany kredytem w rachunku, ma tą specyfikę, że jest chętnie przez kredytodawców rolowany, czyli z roku na rok przepisywany na tych samych warunkach albo bardzo zbliżonych warunkach i owocuje tym, że niektórzy przedsiębiorcy zapominają o tym, że to jest nadal kredyt, czyli to jest nadal pieniądz im powierzony do zwrotu. To, że go na bieżąco obsługują, płacąc odsetki, nie zwalnia ich z myślenia o zwrocie, o zwrocie kapitału w jakiejś istotnej i krytycznej sytuacji, choćby wtedy, kiedy chcieliby zamknąć własną działalność. Ja spotykałem się w swojej karierze doradcy finansowego i gospodarczego z takimi sytuacjami, że przedsiębiorcy prowadzący działalność handlową, zarówno detaliczną, jak i hurtową, wynoszącą nawet czasami kilkaset tysięcy czy pojedyncze miliony złotych obrotu rocznie, zupełnie nie mieli świadomości albo zatracili taką świadomość, że kredyt obrotowy, który pozwala im osiągnąć ten wolumen sprzedaży, jest pożyczonym pieniądzem. I koncentrowali się tylko na spłacie i na zdolności spłaty odsetek. To, tak jak mówiłem, często wywołuje bardzo nieprzyjemne niespodzianki graniczące albo ocierające się czasami o bankructwo. Kredyt inwestycyjny to jest kredyt na maszyny, urządzenia, czasami technologię, czasami obiekt. On powinien istotnie zwiększyć możliwości wytwórcze przedsiębiorcy, ale w tym wypadku przedsiębiorca, kalkulując czy analizując wolumen kredytu, czas i jego warunki, powinien pamiętać, że będzie spłacał nie tylko odsetki od tego kredytu, ale również kapitał. Dlatego to zwiększenie mocy wytwórczych jego przedsiębiorstwa powinno być na tyle duże, żeby wartość netto, czyli wartość dodana, powstała ze względu na wykorzystanie zakupionych na kredyt maszyn i urządzeń, obiektów powinna wystarczyć z dużym zapasem na obsługę kredytu rozumianego jako spłatę rat kapitałowych i rat odsetkowych. W tym kontekście warto zwrócić uwagę, jaką funkcję pełnią dopłaty do kredytu. O tym napisał już w swoim eseju, przywoływany przeze mnie w jednym z poprzednich odcinków, Frédéric Bastiat, analizując kredyt czy dostęp do kredytu Pierre'a i Jeana. Otóż Pierre był pracowitym rolnikiem, odłożył pieniądze, chciał kupić pług, posiłkując się kredytem instytucji finansowej. Natomiast Jean był mniej oszczędny i mniej przedsiębiorczy, brakowało mu więcej pieniędzy, ale potrafił napisać lepszą aplikację do agencji rządowej, która dopłaciła mu do tego kredytu. Zatem obaj panowie tak naprawdę nie ubiegali się o kredyt, tylko ubiegali się o pług. I w tym systemie pług dostał ten, który był mniej wydajny i mniej oszczędny, co oczywiście jest po pierwsze niesprawiedliwe, a po drugie w skali gospodarki mniej efektywne. Dlatego warto o tym pamiętać, że dotacje wykośliwiają ocenę zdolności kredytowej nawet na tak elementarnym poziomie. I trzeci wreszcie rodzaj kredytu finansujący dług publiczny, zarówno budżetu państwa, jak i budżetu samorządu, jest niczym innym jak łataniem dziur w bieżących płatnościach tych instytucji i zawsze, proszę Państwa, zawsze jest to wynik nieroztropnego i niewłaściwego zarządzania finansami publicznymi. Jedyną sytuacją usprawiedliwiającą zaciąganie długu przez państwo czy samorząd są stany nadzwyczajne, klęski, wojny lub bezpośredniego zagrożenia wojną i wtedy te dodatkowe pieniądze pochodzące z długu powinny służyć finansowaniu potrzeb wynikających z tych nadzwyczajnych stanów. Natomiast stałe, bieżące dotowanie na coraz wyższym poziomie wydatków właśnie bieżących przez samorządy i państwo ma walor niczego innego jak po prostu przekupstwa politycznego za pożyczone pieniądze. Bo te wydawane w ten sposób pieniądze przecież nie idą na jakieś strategiczne czy znaczące cywilizacyjnie inwestycje poprawiające trwale standard naszego życia, bezpieczeństwo czy też najzwyklejszy komfort, tylko na ogół są wydawane w znacznej części na bieżącą konsumpcję. Jest to najbardziej nieroztropny i niemądry sposób finansowania rozbuchanych potrzeb i oczekiwań w sytuacji, kiedy nas na, te, na finansowanie tych oczekiwań i tak rozumianych potrzeb nie stać.
Milton Friedman, noblista z ekonomii z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego, podczas wizyty w Polsce w roku dziewięćdziesiątym powiedział, że nie powinniśmy naśladować bogatych państw Zachodu, między innymi w ich programach socjalnych czy finansujących ideologiczne dyrdymały, bo nie jesteśmy bogatym państwem Zachodu. I ta sytuacja, mimo upływu trzydziestu lat, istotnie się nie zmieniła. Zatem budżet państwa, budżety samorządów powinny być skoncentrowane na finansowaniu potrzeb wspólnych na tym poziomie, na jakim nas w danym momencie stać, a nie rozrzucaniu pieniędzy z helikoptera wcześniej pożyczonych od bankierów i spekulantów na wysoki procent. Takim przykładem nieroztropnego programu są dzisiejsze programy socjalne, które tworzą iluzję poprawy standardu życia poprzez zwiększenie możliwości konsumpcyjnych, ale poprzez wywołaną jednocześnie inflację dwucyfrową konsumują znakomitą część tych dobrodziejstw, które pochodzą z pięćset czy osiemset plus, jednocześnie potężnie zadłużając państwo na przyszłość. To nie rząd dzisiejszy czy rządy przyszłe będą płaciły te dzisiaj powstawane długi, tylko nasze dzieci i wnuki. Podobnie w przypadku samorządów. Budowanie szeregu przedsięwzięć na chwałę obecnie rządzących, a takimi są stadiony, akwaparki i duże sale koncertowe, jest kosztem po pierwsze budowy infrastruktury tej elementarnej, czyli kanalizacji, wodociągów, gazociągów, dróg, linii energetycznych, ulic i po drugie będą obciążały przyszłych mieszkańców, redukując ich możliwości konsumpcyjne w przyszłości. Myśląc i patrząc na kredyt jako instrument finansowy poprawiający nasz dzisiejszy standard życia, oczywiście kosztem obniżenia tego standardu w przyszłości, należy pamiętać o jednej ze złotych sentencji przywołanego już przeze mnie profesora Miltona Friedmana. A brzmi ona tak: nie ma lunchu za darmo. Ktoś zawsze musi za niego zapłacić.